Cześć! W dzisiejszej Ewangelii mnie najbardziej poruszyły takie trochę prowokujące słowa Jezusa, w których mówi do swoich uczniów: nie idźcie do żadnych Samarytan ani pogan, ale tylko do zagubionych owiec domu Izraela, czyli po prostu do Żydów. Dlaczego? Czyżby Jezus dyskryminował Samarytan i pogan albo wprowadzał jakiś porządek, hierarchię ważności? Czytając dzisiaj Słowo-Boże, poruszyło mnie to, że być może niekoniecznie i absolutnie nie. Dlaczego? Już się zdradzam. Wydaje mi się, że Jezus znał bardziej swoich uczniów i wiedział o ich ograniczeniach. To nie chodziło o odbiorców, przecież Ewangelia Jezusa jest dla każdego z nas, dla wszystkich. I świadczy o tym działanie samego Jezusa, który rozmawia z Samarytanką w Ewangelii Jana. No, tu się poruszamy w Ewangelii Mateusza, ma swój własny klimat, mikroklimat, ale mimo wszystko nauczanie Jezusa jest uniwersalne. No więc na czym polega problem? Mi się wydaje, że to jest 10 rozdział. Czy uczniowie są już gotowi do tego? Czy nie mają w swojej głowie jak wiele tych stereotypów dotyczących uprzedzeń, dotyczących Samarytan, pogan? Czy nie będą, idąc do nich, próbowali najpierw powiedzieć: słuchajcie, są tutaj prorocy i to, co Jezus robi, to bardzo nam przypomina ich działanie. No przecież to by było prowokujące i wręcz odpychające dla jego słuchaczy. Przecież Samarytanie uznają tylko Torę, nie uznają proroków ani pism. Przypominam, Stary Testament ma trzy takie podstawowe części. To jest Tenecha, czyli Tora, Nabim, prorocy i Ketuvim, czyli pisma. Pisma, czyli psalmy, Hiob, Kohelet, Pieśń nad pieśniami i wiele innych cennych ksiąg, tak zwanych mądrościowych. A prorocy, no to prorocy, tylko jeszcze jest tak rozszerzony ten kanon tych proroków, nie pokrywa się do końca z naszymi księgami prorockimi. No ale takie krótkie wyjaśnienie na bok, czyli zaczęliby w ten sposób, czyli najpierw musisz uznać te wszystkich proroków. No, dla pogan to w ogóle byłaby bajka nie z tej ziemi. Więc Jezus i wtedy by być może z jego słuchacze by się zablokowali, albo by tego nie pojęli, albo by to odrzucili, bo to niezgodne z tym, co uznają, co jest dla nich ważne.
No właśnie, Jezus by postąpił inaczej. Jezus by starał się dotrzeć, i cała Ewangelia jest pełna przykładów, jak Jezus nie odwołuje się nawet do tego języka Biblii, Starego Testamentu, ale do doświadczeń człowieka, które jemu są bliskie, które są wyrwane nawet z tego kontekstu ściśle religijnego, ponieważ on chce dotrzeć do wszystkich, ale czy gotowi są na to jego uczniowie? Czy oni nie wciąż tkwią w tym kontekście religijnym i szukają właśnie tych powiązań, tego, co dla nich jest takie głębokie i ważne? Ale czy ten język będzie tak samo ważny dla jego odbiorców, czy ich nie zniechęci? Wydaje mi się, że to wyzwanie jest bardzo uniwersalne, bo różnie możemy mówić o Ewangelii, o Piśmie Świętym. Jak widzicie w moich komentarzach, odwołuję się do bardzo różnych doświadczeń, książek, czasem filmów, czasem historii, które być może są, każdy się w nich może w jakiś sposób odwołać, przynajmniej staram się w ten sposób. Czasami oczywiście odwołuję się do tego, co akurat dla mnie ma w tym momencie znaczenie, licząc na to, że akurat może i dla kogoś też, ale staram się jakby nie wykluczać, nie wiem. Taką przyjęłam dla siebie, jakby taką odczytałam dla siebie drogę. I na pewno uczniowie, jak widzimy w aktach tych, przepraszam, akty apostoli, już mi się języki mylą, to było akurat po włosku w dziejach apostolskich oczywiście, odnajdą swoją drogę do mówienia o Jezusie także poganom i nie będą wtłaczali na siłę całej mądrości Starego Testamentu. Kto się w tym odnajdzie? Fajnie. A kto się w tym nie odnajdzie? Trudno. Nie dla każdego jest wszystko. I takie poszukiwanie tego języka powinno być dla nas ogromnym wyzwaniem. Ale także może odnalezienie własnej ścieżki. Akurat taka ścieżka jest dla ciebie dobra. Odnajduj tą i szukaj tych ludzi, którzy będą ciebie w stanie pojąć, zrozumieć. Ważne jest docieranie do jak największej ilości osób, ale przy uznaniu tego, że mimo że cały czas będziemy się doskonalić, w pewnych obszarach będziemy lepsi, w innych niekoniecznie. A czasami po prostu może Duch-Święty będzie nas umacniał tak, że będziemy mogli docierać do serc coraz większej ilości ludzi. Tego sobie życzę, czego wam życzę. No i osiągnęłam chyba rekordową ilość minut. Zawsze się staram mówić krótko i chyba pierwszy raz przebiłam 6 minut. Cześć.